Znalazłeś to? Ja nie wiedziałem, że to znalazłeś?
Słuchaj, nie wszystko mówię. A wiesz dlaczego? Bo wolę być tajemniczy, bo wiem, jak jest. Wolę się pochwalić.
Ale mi?
Ale Tomasz.
Rękę karmiącą?
To nie jest nasza tyczka?
No nasza, no kurde, chyba nasza, no.
Podpalili.
Pompa chodzi.
Dobra.
Idziemy.
Dawaj.
A wy tu czego, co?
Co wy tu robicie?
A co to za dźwięk?
Panie Benku!
No?
Sucho jest!
Dorota jest jeden z moich ulubionych designers. Ona jest bardzo popularna w Hongkongu, jej rzeczy. Ona, jak ona robi, podaje jakiś duchu do tego. No, widziałam to, oglądałam to. To jest przepiękne.
Pozwolenie, co? To wypak! A ty czego? Już! Jeszcze coś chcesz powiedzieć?
Płynęliśmy, to tryskało na boki, a teraz sprawdzam, to nic się nie osadza.
Nic się nie osadza!
Jest wyciek oleju.
A może więcej tego znalazłeś i nie zadzwoniłeś po mnie?
Nie. Więcej nie ma.
To jest sieka? A co ona taka gruba, ta sieka? A mi tu sprzedajesz takie po 700, a to jest sieczka, tak?
Nie, słuchaj, to jest...
Po stówie? Jaką ty znajdujesz grubą siekę, kto by pomyślał? A, to jest żużel, tak?
Nie, tu miał być żużel, ale nie ma.
To jak to jest żużel, ty.
<laughs> No muszę się czymś zaskoczyć, tak?